Średnia pensja w Polsce mocno w górę. G U S podał najnowsze dane. W ten sposób podaje nam się dane. Po prostu w ten sposób tworzy się medialny matrix. Wynagrodzenia w górę, ale nie te realne. No ale cóż, o wiele łatwiej jest podać. W zeszłym roku zarabiałem trzy tysiące, dzisiaj zarabiam trzy i pół tysiąca. Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku Demistyfikacja medialnego Matrixu. Dzisiaj chciałem omówić trzy artykuły, które się ukazały w dniu dwudziestego drugiego maja roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Pierwszy to jest średnia pensja w Polsce mocno w górę. G U S podał najnowsze dane. Taki mamy ekspres, super, super ekspres daje nam właśnie taką informację, taki tytuł, no serce rośnie, pensje do góry. W sumie nic, nic tylko żyć, nie umierać. Jak podaje Główny Urząd Statystyczny, średnie wynagrodzenie w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sektorze przedsiębiorstw wyniosło siedem i pół tysiąca złotych brutto. To oznacza wzrost wynagrodzeń o dwanaście przecinek sześć procent w porównaniu rok do roku. Względem lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego przeciętne miesięczne wynagrodzenie brutto zwiększyło się o sześć przecinek trzy procent. I teraz, co bardzo ważne, jak wskazują eksperci, pracodawcom będzie coraz trudniej spełniać żądania płacowe pracowników. Być może tak, w zasadzie nic więcej nie ma tutaj. Tutaj jest rozwinięcie, jakaś jeszcze dalej ankieta, no ale w zasadzie super, super jest tytuł, średnia pensja w Polsce mocno w górę. Kolejny, Gazeta Prawna, no to już tytuł, który jest poważny. Średnie wynagrodzenie w styczniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego w górę. G U S podał dane. Przeciętne wynagrodzenie w sektorze przedsiębiorstw, w których liczba pracujących przekracza dziewięć osób, w styczniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego wzrosło o trzynaście przecinek pół procent. Rok do roku zaś zatrudnienie w przedsiębiorstwach wzrosło o jeden przecinek jeden procent, podał Główny Urząd Statystyczny. No więc tu też wszystko jest tak podane, Super Express, Gazeta Prawna, że w zasadzie żyć nie umierać, no pensje nam rosną, wszystko jest okej. No ale szczerze powiem, ja znalazłem taki bardzo podobny artykuł dzisiaj na Interii i przez pomyłkę, to prawie tak samo jak Fleming, który odkrył penicylinę, przez pomyłkę po prostu nie zanotowałem tego adresu. No i żeby przygotować się właśnie do nagrania tego krótkiego wideo, Po prostu zapuściłem kwerendę, pensje w górę, czy tam średnie pensje w górę, no i znalazłem kilka artykułów, no bo chciałem oczywiście pastwić się na tych, którzy takie, takie bzdury wypisują, ale przez przypadek znalazłem stronę Business Insider. I tutaj trzeba powiedzieć, no w porównaniu do tamtych dwóch stron, a tych artykułów jest masa, bo tak jak mówię, szukałem na Interii, trafiłem dzisiaj na Interii i dokładnie tak samo było, taki był hurra optymistyczny ten tytuł. Natomiast co pisze Business Insider? Wynagrodzenia w górę, ale nie te realne. Sprawdź, czy zarabiasz tak dużo jak górnicy. I tutaj, proszę Państwa, wróćmy jeszcze do średniego tego wynagrodzenia, do tych poprzednich, poprzednich stron. Otóż w Gazecie Prawnej autor Aneta Oksiuta, tak jest podpisana. Natomiast w, w Super Expressie nie ma autora, po prostu jest tak to podane. Autora niestety nie znalazłem, także chociaż być może jest. Pieniądze to nie wszystko. Krzysztof Maj, ale nie wiadomo, czy to jest. To jest po prostu ostatni wpis na, na, na tej stronie dotyczący właśnie tych, tych informacji. No ale nic, wracamy do Business Insidera, który pisze: przeciętne miesięczne wynagrodzenie w sektorze przedsiębiorstw w kwietniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego w porównaniu z kwietniem dwa tysiące dwudziestego drugiego było wyższe o dwanaście przecinek jeden procent. To dużo poniżej inflacji, czyli realnie wynagrodzenie spadło, bo mniej można za nie kupić. Rośnie za to zatrudnienie, co dobrze rokuje, jeśli chodzi o płace w przyszłości. Bardzo trzeźwy ten artykuł jest i w zasadzie tutaj jest też taki wykres pokazujący, jak na przestrzeni lat kształtowały się pensje. Pensje oczywiście rosły, no ale to jest wszystko właśnie ten hura optymizm, no prezentowanie tych danych. Oczywiście telewizje reżimowe powiedzą, że pensje rosną, ale one są mierzone gumowym termometrem, proszę Państwa, no bo tych pieniędzy jest coraz więcej. Czyli ponieważ tych pieniędzy jest coraz więcej, to tak jakbyśmy sobie wyobrazili, że mamy coraz więcej stopni do mierzenia. Czyli jeżeli mamy termometr, który mierzy od zakres od zera do stu, powiedzmy, mierzymy temperaturę wody i teraz dorzucamy tych stopni do tego termometra, no to powiedzmy, że dorzuciliśmy, mieliśmy sto stopni, a teraz dorzuciliśmy dwadzieścia, czyli łącznie na tym termometrze musimy zmieścić sto dwadzieścia stopni. No ale w tym momencie woda będzie wrzała już nie w stu stopniach, tylko w stu dwudziestu.
I to jest właśnie to, że w ten sposób podaje nam się dane. Po prostu w ten sposób tworzy się medialny matrix. Business Insider. Jeszcze póki co mamy wolność słowa, jeżeli, znaczy możemy pisać, ale media głównego nurtu właśnie prezentują pensje w górę, hura optymizm, wszystko jest jak najlepiej. A przecież chodzi, tak jak właśnie zauważa Business Insider, o siłę nabywczą. Po prostu. W ten sposób Gierek robił wodę z mózgów, z mózgu, z mózgów Polaków w, w latach P R L u, pod koniec lat osiemdziesiątych. Mówiono, że jesteśmy ósmą czy, czy dziewiątą gospodarką świata, przy czym nie pamiętam, jakie były dokładnie dane, ale Polak na koszulę <laughs> musiał pracować chyba cały tydzień, a Japończyk kupował sobie nową koszulę tam chyba za dwie godziny pracy. To była właśnie ta zasadnicza różnica, a oni po prostu stosowali sobie takie swoje termometry po to, żeby im dobre temperatury wychodziły, czyli stosowali takie przyrządy pomiarowe, które powodowały, że wynik był satysfakcjonujący, że można było się tym wynikiem pochwalić, że można było e, no po prostu zrobić wodę z mózgu ludziom. Także tak wyglądają te wszystkie dane, znaczy wszystkie, większość danych, tych zasadniczych danych na tematy społeczne, na tematy polityczne i ekonomiczne, które są nam prezentowane. Proszę pamiętać, że jeżeli mamy inflację, to w zasadzie to, czy wzrosły nam pensje nomi- realnie czy, czy nominalnie, nie powinno nas interesować. Powinniśmy zastanawiać się nad siłą nabywczą, co my możemy tak faktycznie kupić. No ale cóż, o wiele łatwiej jest podać. W zeszłym roku zarabiałem trzy tysiące, dzisiaj zarabiam trzy i pół tysiąca. Mało kto się zastanawia, że w zeszłym roku mogłem za trzy tysiące kupić powiedzmy trzysta koszul, a dzisiaj za trzy i pół tysiąca mogę kupić tych koszul eh, powiedzmy cztery. I to jest właśnie realna siła tego pieniądza, co my dostajemy. Nie cyferki, które nam się podaje, tylko właśnie to, co możemy za to kupić. Tak, proszę Państwa, wygląda właśnie medialny matrix, który musimy demistyfikować. Dziękuję uprzejmie.